Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ola Malik. Już jakiś czas mnie tutaj nie było. Przez ten czas troszeczkę biłam się z myślami, czy w ogóle jest potrzeba prowadzenia kanału na YouTubie na temat różnych produktów z Oriflame. Ogólnie mój pomysł na ten kanał tak czy siak nie jest związany tylko z Oriflame, ponieważ mam także inne pomysły. Natomiast w gruncie rzeczy od tego zaczynam, ponieważ po raz kolejny przez ten czas, kiedy zrobiłam sobie przerwę z nagrywaniem, chociaż tak niewiele tutaj filmików się pojawiło, po raz kolejny uświadomiłam sobie, że ta potrzeba jednak jest. Ja bardzo często w ogóle dostaję takie pytania, nawet nie wprost, bezpośrednio o danym produkcie, ale widzę, że ktoś tak próbuje podpytać, jak to jest z tym Oriflame, czy to się opłaca, jakie są w ogóle te produkty. Bardzo wiele osób ma w ogóle świadomość na temat produktów i asortymentu Oriflame. Taką świadomość tak jakby zatrzymało się to kilkanaście lat temu, bo na przykład ktoś miał do czynienia z tą firmą przez jakąś konsultantkę dziesięć lat temu, później się okazało, że kontakt z tą konsultantką się na przykład urwał i już dana osoba nie ma dostępu na przykład do tych produktów i zatrzymała się na etapie myślenia na przykład tego asortymentu sprzed dziesięciu lat. Nie wie, co aktualnie jest w firmie, jak to teraz działa, że firma podąża cały czas za aktualnymi trendami. Więc stwierdziłam, że ta potrzeba po prostu mówienia o produktach nadal jest. Więc ja nie będę nagrywać tutaj tylko o produktach. Chciałabym Wam troszeczkę więcej o tej firmie powiedzieć. Mam też może trochę w planie, natomiast jeszcze nie wiem do końca, jak to ugryźć, e, wstawić kilka takich filmików z jakichś fajnych podróży. Natomiast ja cały czas jeszcze jakoś tak próbuję wybadać, jaki sposób przekazu najbardziej do mnie pasuje. Natomiast dzisiaj taki krótki filmik o katalogu numer szesnaście. Ten katalog w zasadzie niebawem się kończy. Natomiast jeżeli jeszcze zdążycie, no to bardzo polecam, ponieważ jest to główny katalog Black Friday, czyli mamy tutaj bardzo dużo promocji. Natomiast u nas w Oriflame no, Black Friday to nie jest jeden dzień albo jeden weekend, tylko jest to całe dwa tygodnie. Chociaż tak jest to skrócony czas, ponieważ tak jak się orientujecie, nowe katalogi w Oriflame wychodzą co trzy tygodnie, natomiast ten katalog trwa tylko dwa. Natomiast właśnie przez te, ten cały okres dwóch tygodni trwają promocje w tym katalogu i w tym katalogu jest taki jeden wyjątkowy produkt na promocji, o którym już w ogóle dawno chciałam nagrać filmik, więc ja Wam tak pokrótce pokażę, co zamówiłam z tego katalogu dla siebie i um, najwięcej skupię się na tym jednym produkcie, który po prostu e, bardzo ukochałam. Ale może zacznijmy od tej maski. E, o tej masce ja w ogóle też zrobię osobny odcinek, bo to jest maska, <laughs> o której y, nie jest się w stanie opisać w kilku zdaniach. Ja ogólnie, gdyby nie ta maska, to chyba musiałabym zrezygnować z zerwanych nocek weekendowych i grania wesel.
E, ponieważ ja przez dwadzieścia sześć lat myślałam, że ogólnie moja skóra jest, e, moja cera nie jest jakoś super problematyczna. No, oczywiście w okresie dojrzewania, że coś tam niefajnego wychodzi na skórze. Natomiast ja nigdy nie miałam jakiegoś takiego większego problemu z nasilonym trądzikiem. Nie pamiętam też jakiegoś takiego strasznego momentu, w którym moja skóra byłaby w jakimś fatalnym stanie. Więc ogólnie uważam, że moja cera nie jest jakoś bardzo problemowa. Jeżeli pojawiają się jakieś, e, nie wiem, niedoskonałości, no to są one tylko na chwilę i są zazwyczaj uwarunkowane po prostu mm, jakimś tam etapem cyklu. E, natomiast te osoby, które mnie obserwują, wiedzą, że już w zasadzie od roku, tak, bo to już minął rok, e, gram w zespole <laughs> weselnym. W związku z tym to wiąże się z faktem zerwanych nocek, a w zasadzie co sobotę, no taki nasz rekord, no to chyba były trzy wesela pod rząd. To nie jest tak, że to jest jakaś tam zerwana nocka do godziny pierwszej, drugiej, tylko to jest rzeczywiście no praca, w której kładę się spać koło szóstej, siódmej, czasem nawet ósmej rano. No i kwestia zerwanej nocki, no to jest jedno, a drugi element, no to e, posiadanie po prostu pełnego makijażu przez całą noc. Też wiemy, jak wpływa na, na cerę. Tak więc to jest maska, bez której ja bym po prostu chyba z tych wesel musiała zrezygnować, ponieważ e, naprawdę przez cały rok e, po każdym weselu e, wyszły mi jakieś niedoskonałości na cerze. Po prostu po każdym weekendzie. I to jest maseczka, którą nazywamy osiem godzin w słoiczku. E, więc jest to maseczka, którą bardzo też polecam, na przykład dla młodych mam, które się nie wysypiają e, przez swoje dzieciątka, dla studentek, które na przykład muszą się uczyć po nocach, ale także właśnie dla osób, które są mocno imprezowe e, i e, po prostu nie wyobrażają sobie weekendu bez imprezy. To jest po prostu świetna maseczka, która regeneruje skórę po takiej nieprzespanej nocy. Więc ja na pewno będę chciała o niej nagrać filmik, ponieważ ona ma tutaj bardzo duże bogactwo takich składników odżywczych, więc też no, chciałabym nagrać taki filmik, który nie będzie tylko filmikiem w stylu o fajna maseczka i, i naprawdę super polecam, tylko żeby Wam po prostu też przedstawić skład, co w tej maseczce się zawiera. E, natomiast dzisiaj taki krótki filmik, no przynajmniej staram się <laughs> krótki, a oczywiście się rozgadałam, bo chciałabym Wam też po prostu inne produkty z tego katalogu no, pokazać. E, ogólnie ta maseczka jest na stronie piętnastej i z okazji Black Friday e, jest pięćdziesiąt pięć procent zniżki na nią. Ona jest teraz za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Normalnie cena tej maseczki to jest około stu złotych. No i tak pokrótce, to jest maska, którą dajemy na całą noc, ją zostawiamy. Ona z racji swojej konsystencji nie zostawi jakichś, nie wiem, tłustych śladów ani jakichś białych plam na poduszce, ponieważ ona od razu się wchłania. Ma taki bardzo delikatny zapach.
I ją po prostu zostawiamy sobie na całą noc i po prostu rano nasza skóra już wygląda zupełnie inaczej, jest taka mięciutka. A wiecie, też nie chodzi o to, żeby się spodziewać jakichś takich cudów. Żaden produkt chyba nie jest w stanie przez jedną noc zregenerować naszej skóry w momencie, kiedy ją zaniedbamy. Natomiast no ja już czuję po prostu rano, że gdzieś tam te niedoskonałości są wygładzone, e, że lepiej się czuję, że ta skóra jest już nawilżona, że ona jest taka zregenerowana, e, że jest bardziej napięta, więc to jest wszystko, co chcę uzyskać po prostu po weekendzie weselnym. W tym katalogu warto zaopatrzyć się w kremiki do rąk. E, ja zamówiłam sobie właśnie ten i ten polecam, ponieważ on ma dużą pojemność. To jest sto pięćdziesiąt mililitrów, na te kremiki jest teraz bardzo niska cena, bo to jest dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A tu mamy do wyboru ochronny krem do rąk i paznokci oraz odżywczy krem do rąk. Ja akurat wzięłam sobie do rąk i paznokci. No teraz z racji tego, że jest jesień, no to ta skóra dłoni jest po prostu bardzo mocno przesuszona, więc tutaj ten kremik polecam. Wzięłam sobie jeszcze dwa inne z Love Nature. To są kremiki ze strony sto dziewiątej i wzięłam sobie oba, one są za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc też taka bardzo niska cena. I mają właśnie składniki pochodzenia naturalnego, więc te dwa kremy stwierdziłam do rąk mi się teraz na ten okres jesienno-zimowy na pewno przydadzą. Ten jest właśnie nieco większy, więc raczej go będę trzymać w domu, a te sobie tak kupiłam, wiecie, do torebek. W Oriflame mamy nie tylko produkty kosmetyczne, ale ja akurat sobie też kupiłam taki ciepły kocyk, ponieważ w tym katalogu mamy taką promkę, że jeżeli wydamy sześćdziesiąt dziewięć złotych z tego katalogu, to ten kocyk zamiast za sto czterdzieści złotych mamy za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc ja <laughs> sobie wzięłam. I ogólnie dlaczego warto w ogóle też robić zakupy w Oriflame? Dostałam właśnie taki, mm, też taką nagrodę za regularne zakupy. To jest taki zaparzacz do herbaty, jest idealnie w moim stylu, złoty. Ja ostatnio jestem fanką złotych elementów, więc bardzo dziękuję Oriflame za ten upominek. I Wy także możecie sobie zgarniać nagrody za własne zakupy. Powinnam jeszcze powiedzieć o takich dwóch produktach z tego katalogu, ale nie chcę już przedłużać. Wiem, że to są takie top produkty, że na pewno jeszcze o nich jakiś filmik nagram. Z takich podpowiedzi zerknijcie sobie tam na kategorię Novage i na Want, ponieważ tam są też takie perełki cenowe naszej kategorii premium. Natomiast w tym filmiku chciałabym powiedzieć przede wszystkim o wyjątkowym zapachu i jest to zapach Magnetista. Jest to zapach, z którego już nie zrezygnuję, mimo iż mam sporo flakoników u siebie już w domu, w sumie tam są za mną, <laughs> jest ich trochę. Jeśli chcecie wyobrazić sobie ten zapach, to wyobraźcie sobie połączenie czarnej porzeczki, akordu kwiatu marakui oraz drzewa sandałowego. To jest właśnie połączenie tych trzech akordów.
Ten zapach znajdziecie na stronie dziewiątej i ja w tym katalogu go nie zamawiałam, ponieważ ja już go miałam w domu i ja sobie nie wyobrażam tego zapachu po prostu w domu nie mieć. Nie wiem, czy kojarzycie, są takie perfumy Play Intense. One są za siedem stówek. I te perfumy właśnie zostały uznane jako zamiennik mm, tych, tych perfum z Givenchy, chociaż e, Givenchy podobno <laughs> tak się wypowiada. No ale jak to w Polsce bywa, większość osób te nazwy jednak przekręca. I tak, Magnetista została stworzona już w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez Emily Copperman i Alienora Masseneta. Jest to akord przepiękny, on też ma w sobie piżmo. Piżmo jest uznawane za jedno z najbardziej ekskluzywnych takich składników w ogóle perfum. I to, co jest w ogóle też wyjątkowe w tej Magnetiście, to to, że przeprowadzono w ogóle badania kliniczne na temat tego zapachu i udowodniono działanie zwiększające atrakcyjność kobiet w oczach mężczyzn. Kobiet, które właśnie używają tego zapachu. I ja też <laughs> ze swojego kobiecego nosa mogę powiedzieć, że te perfumy mają w sobie to coś. One, wiele zapachów takich miałam w domu, które po prostu mi się podobały i używałam je, ale to jest ta woda perfumowana, która zostanie u mnie na dłużej, bo ona ma w sobie to coś, czego nie umiem opisać słowami. Jeżeli chcecie wypróbować ten zapach, no to teraz jest właśnie fajna okazja na to, bo sam Magnetista już jest w cenie promocyjnej, ale jest też w ogóle w formie mini sprayu i ten mini spray kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że warto. To by było dziś na tyle. Dziś miałam właśnie w planie taki bardzo krótki, szybki przegląd tego katalogu. On już się w zasadzie kończy piętnastego listopada, więc zostało jeszcze kilka dni. Później już wchodzi katalog świąteczny, o którym też na pewno troszeczkę opowiem. No i oczywiście jestem otwarta na Wasze sugestie. Ja też nie zawsze odpisuję wszystkim na wszystkie wiadomości, natomiast wiem, że część osób tutaj trafia z TikToka, część z Instagrama, z Facebooka raczej nie, bo na Facebooku tam jest jednak ograniczone grono tych znajomych, ale wiem, że na Instagramie i TikToku mam jednak osoby obce, które będą tutaj trafiać. To konto dopiero raczkuje, ale mam trochę pomysłów, natomiast na pewno nie chciałabym wywierać na sobie żadnej presji. Na ten moment nie jestem w stanie obiecać, kiedy <laughs> pojawi się kolejny filmik. Natomiast jeżeli macie jakieś sugestie, coś chcecie się dowiedzieć, no to oczywiście te wiadomości odczytuję. Zazwyczaj. <laughs> Pod każdym z tych filmików um, Oriflame'owych e, będę pod spodem w opisie dodawać link do mojego sklepu internetowego. Oczywiście, jeżeli chcecie zrobić zakupy przeze mnie, chcecie, abym dostarczyła katalog, to nie ma problemu. Natomiast chcę poinformować, że moja strona internetowa hula, można samodzielnie po prostu te zakupy zrobić, samodzielnie odbierać sobie także te właśnie nagrody, które Oriflame daje za zakupy. Więc udostępniam Wam pod spodem link do mojego sklepu internetowego, ale także link do zarejestrowania się na stronie internetowej Oriflame, ponieważ dzięki temu zostajecie klubowiczami Oriflame, będziecie dostawać ode mnie informacje na temat na przykład fajnych szkoleń kosmetycznych, które są oczywiście w stu procentach darmowe. No i także takie konto klubowe daje Wam możliwość zakupów z dwudziestoprocentową zniżką na wszystko. Tak więc po prostu bardziej się opłaca sobie to konto założyć. Ja takie konto mam już chyba ponad cztery lata. Tak więc link do założenia sobie konta w Oriflame pod spodem. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to oczywiście postaram się pomóc. A tymczasem życzę miłego dnia i całego tygodnia.